Kupiłem jakieś 2300 luny. Bo była ten... Nie, co ja mówię? Co ja kupiłem 230 luny. Za 23 tysiące dolarów. Postówka akurat była. No. Ale mam taki kurwa... Mam taką wizję, że kupię taką kosiarkę, którą się jeździ. No. Dobra, oglądam dalej.
Będzie źle działać na te dzieci? Ona przecież nie chciała nawet wywiadów na Fame robić, bo
Luna nic nie warta? Czekaj, do ilu spadło? Luna price. Po 7000 złotych jest. 7000 złotych, kalkulator. Czekajcie, zrobię inaczej.
Ed przesyła 9 zł i 75 groszy.
Ryny.
Załóż sobie kosz do tej kosiarki, żeby ta trawa nie zostawała na ziemi, albo nie kupuj.
O kurwa, 16-krotnie! Co?
Cyjot mi w dupę.
Czekajcie, ja mam 230 razy 7000 niecałe. <laughs> Ja pierdolę, ja pierdolę! 1 600 000!
Chińskie przesyła 7 zł i 20 groszy.
O kurwa! Wow! Dzięki, panie Chińskiemu. Nie no. Zajebiście, a to i tak spadło troszkę. Ej, 1 600 000, a tylko 100 tysięcy zainwestowałem miesiąc temu. Była po 100 dolarów, a teraz jest po 7 tysięcy złotych. No. To jest 1600 dolarów. Ja pierdolę, stary. O kurwa. Jestem milionerem, mam milion... <laughs> Dobra. Idę na Binance to wypłacić. A to nie, ja wam pokażę wam, bo znowu się... Muszę tego Google Authenticatora mam tutaj. Już mnie nie oszukacie. 9, 4, 5, 3, 3, 1. Gdzie tu jest Luna? Czemu nie ma Luny na Binance? Gdzie to jest? Rynki? Luna. Dobra, tu jest.
Co tu się stało? Czemu tu poniżej złotówki jest? Ja 420 zł za sztukę płaciłem. Spadło, tak? A odkuje się?